W zadaniu kolejnym mamy trapez równoramienny. My znamy współrzędne trzech wierzchołków tego trapezu, wierzchołku A B, wierzchołka A, B oraz C, natomiast poszukujemy współrzędnych wierzchołka D. Co wiemy jeszcze? Wiemy, że A B, ten odcinek, to będzie tak naprawdę podstawa naszego trapezu. Ja tutaj ten trapez sobie tak plus minus narysowałam, żeby pewne rzeczy było lepiej po prostu widać. Jeżeli spojrzycie sobie na trapez, to widać, że oczywiście te dwie podstawy, czyli podstawa dolna i podstawa górna, muszą być do siebie równoległe. Na jaki będzie warunek równoległości? No bo może jeszcze spójrzmy w ten sposób, że jeżeli mamy ten odcinek A B, to my możemy powiedzieć, że ten odcinek A B znajduje się na pewnej prostej. Gdybyśmy to sobie narysowali właśnie w układzie współrzędnych, możemy to przedłużyć i mamy pewną prostą, nazwijmy ją sobie prostą A B. No i ten odcinek D C także znajduje się, może troszkę ładniej to narysujmy, także znajduje się na pewnej prostej i ta prosta niech będzie nazwana jako prosta C D. I wtedy, żeby te dwie proste były równoległe, bo podstawy w trapezie są równoległe, to jaki będzie warunek? Otóż proste będą równoległe wówczas, gdy będą miały takie same współczynniki kierunkowe prostych. Czyli ponieważ to będzie nasza prosta, to również będzie prosta, no to współczynnik kierunkowy, no to będzie ta liczba, która znajduje się przy x. Czyli jeżeli na przykład będziemy w stanie wyznaczyć sobie współczynnik kierunkowy prostej A B, to automatycznie znamy współczynnik kierunkowej, kierunkowy prostej C D. A jeżeli chodzi o współczynnik kierunkowy prostej A B, nie ma problemu, ponieważ mamy wzór na współczynnik kierunkowy prostej. Ten wzór wygląda następująco. Mamy y dwa odjąć y jeden przez x dwa odjąć x jeden, gdzie x jeden, y jeden, x dwa oraz y dwa to są współrzędne punktów, które należą do tej prostej. Czyli do prostej A B należy punkt A oraz B. Czyli jeżeli sobie zapiszemy współrzędne punktu A, czyli minus cztery, dwa, to mamy x jeden oraz y jeden. Gdy zapiszemy sobie współrzędne punktu B, który także należy do tej prostej, czyli mamy osiem minus dwa, to mamy x dwa oraz y dwa. I lecimy ze współczynnikiem kierunkowym tej prostej. y dwa to będzie minus dwa, odjąć dwójka, tak, to będzie y jeden. Teraz x osiem, Odjąć minus cztery, czyli plus cztery, czyli mamy tak, minus cztery przez dwanaście. Możemy to sobie skrócić przez cztery, czyli tu mamy jeden, tutaj trzy, czyli minus jedną trzecią. Czyli my wiemy, że współczynnik kierunkowy tej prostej to minus jedna trzecia, a ponieważ ta prosta jest do tej równoległa, to tu również a to minus jedna trzecia. To powinniście pamiętać z działu funkcja liniowa. Tam było to bardzo dokładnie ćwiczone. No dobra, co by dalej nam się przydało? No przydałoby mi się, przydałoby nam się właściwie całe równanie tej prostej C D. No to zapiszmy prosta C D. No to jeżeli szukamy równania prostej, to będzie nasza funkcja liniowa, no to w postaci kierunkowej wzór mamy taki i my coś już wiemy na temat tej prostej, ponieważ wiemy, że a to minus jedna trzecia, czyli mamy y równa się minus jedna trzecia x plus b. No ale żeby podać wzór prostej, musimy znać jeszcze b. Czyli żeby wyznaczyć b, musimy coś podstawić pod x i pod y, tak żeby ta literka b to była nasza jedyna niewiadoma w tym równaniu. A co to będzie x oraz y? No to będą współrzędne pewnego punktu, który należy do prostej C D. No to nie znamy współrzędnych punktu D faktycznie, ale jak najbardziej w zadaniu podano nam współrzędne punktu C, no bo mamy punkt o współrzędnych sześć, cztery, to jest punkt C, czyli ponieważ on także należy do tej prostej C D, to możemy go sobie wykorzystać. No i zobaczcie, pod Y podstawię czwórkę, w miejsce x podstawię szóstkę, czyli mamy minus jedną trzecią razy sześć pierwszych plus b. Tutaj sobie to skrócimy, czyli cztery równa się minus dwa plus b, minus dwójkę machniemy na lewą stronę, czyli b to cztery plus dwa, czyli sześć. Czyli mamy już równanie prostej C D, bo to będzie y równa się minus jedna trzecia x plus b, czyli dodać sześć. No i teraz pytanie, po co nam była ta informacja? No bo tutaj sobie zapisałam równanie tej prostej C D. Bo jeżeli zapiszemy sobie równanie prostej, do której należy punkt D, to już w troszkę innej postaci można sobie zapisać współrzędne tego punktu. No bo tak, tutaj jeżeli chodzi o punkt D, no to jeżeli należy on do tej prostej, no to to będzie nasz y w tym punkcie, czyli minus jedna trzecia x plus sześć, natomiast x, czyli to będzie nasza pierwsza współrzędna. Jeżeli wyznaczymy x, podstawimy do tego wzoru, to będziemy mieli drugą współrzędną tego punktu, czyli y. No i teraz wiemy, że ten trapez jest trapezem równoramiennym. To jest podane w treści zadania. Co nam daje taka informacja? To nam daje, że wówczas ramiona, czyli odcinki A D oraz odcinki C B będą sobie równe. To teraz to tak ładnie zapiszmy, że A D, czyli długość odcinka A D, jest taka sama jak długość odcinka B C. No i wykorzystajmy sobie teraz już wzór na długości odcinków. Czyli gdy chcemy wyznaczyć długość odcinka A D, no to musimy wykorzystać wzór na długość odcinka, czyli ten, który mamy tutaj, a więc musimy znać współrzędne punktów A oraz D. Jeżeli chodzi o współrzędne punktu A, to problemu nie ma, minus cztery, dwa, czyli mamy x jeden, y jeden. No jeżeli chodzi o punkt D, to w sumie współrzędne już też sobie zapisaliśmy, no w troszkę może bardziej skomplikowanej postaci, ale spokojnie to już nam się przyda do wyznaczenia współrzędnych. Czyli mamy x i minus jedna trzecia x plus sześć i to będzie x dwa oraz y dwa. No to podstawiamy do wzoru i lecimy, żeby wyznaczyć długość tego odcinka. Mamy tak, x dwa, czyli x, odjąć minus cztery, czyli odjąć minus cztery, czyli mamy plus cztery, do kwadratu, dodać y dwa, czyli to, minus jedna trzecia x plus sześć, odjąć y jeden, czyli odjąć dwa do kwadratu i to jeszcze wstawmy pod pierwiastek. To może tutaj niżej to sobie policzmy, albo może to zmaszmy, bo tak wszystko, żeby nam się zmieściło. No dobra, no to lecimy. Tu mamy wzór skróconego mnożenia. To będzie ten wzór a plus b do kwadratu, to a kwadrat plus dwa a b dodać b kwadrat, czyli tak, a kwadrat to x kwadrat, dodać dwa razy x razy cztery, osiem x plus b kwadrat, cztery do kwadratu to szesnaście. Dodać, no tutaj najpierw zredukujmy wyrazy podobne, czyli tak, sześć odjąć dwa to cztery, odjąć jedna trzecia x do potęgi drugiej, no i jeszcze oczywiście pierwiastek. I tu mamy także wzór skróconego mnożenia, ale tym razem ten, bo mamy minusik po, pomiędzy tymi dwoma wyrazami. Czyli tak, a kwadrat odjąć dwa a b plus b kwadrat, tak wygląda ten wzór, no i musimy go sobie zastosować. Czyli początek przepiszmy, plus szesnaście, dodać a kwadrat, czyli szesnaście, następnie odjąć dwa razy cztery to osiem, osiem razy jedna trzecia x to będzie osiem trzecich x, jeszcze dodać b kwadrat, jedna trzecia x do kwadratu to jedna dziewiąta x kwadrat. Pamiętajcie, że podnosimy i liczbę, i literkę. Dlatego jedna trzecia do kwadratu to jedna dziewiąta, x do kwadratu to będzie x kwadrat. No i redukcja wyrazów podobnych nam się przyda. Czyli tak, najpierw kwadraty. Tu mamy jeden x kwadrat plus jedna dziewiąta to będzie jeden i jedna dziewiąta.
X kwadrat, teraz x. Mamy tak osiem, odjąć osiem trzecich. To może sobie policzmy z boku. osiem to będą dwadzieścia cztery trzecie, no bo dwadzieścia cztery podzielić przez trzy to będzie osiem, a dzięki temu będzie nam troszkę prościej odejmować, no bo mamy wspólny mianownik. dwadzieścia cztery odjąć osiem to szesnaście, czyli mamy szesnaście trzecich x, na plusie oczywiście. No i szesnaście plus szesnaście to trzydzieści dwa, no i tu mamy to pod pierwiastkiem. No dobra, no to teraz nam pozostała do wyznaczenia długość tego odcinka, czyli długość odcinka B C, czyli odczytajmy współrzędne punktu B. Mamy podane tutaj osiem minus dwa to jest x jeden, y jeden, no i C to będzie sześć oraz cztery. Tak to było podane w treści zadania. Czyli mamy x dwa, y dwa. No i do wzoru. Czyli najpierw x sześć odjąć osiem do kwadratu, dodać cztery odjąć minus dwa, czyli cztery plus dwa do kwadratu pod pierwiastkiem. No i lecimy dalej. sześć odjąć osiem to minus dwa, minus dwa do kwadratu to cztery, cztery plus dwa to sześć, sześć do kwadratu trzydzieści sześć, czyli mamy podane, że długość odcinka B C to pierwiastek z czterdziestu. cztery plus trzydzieści sześć da nam czterdzieści. No i teraz zapisując to, co mamy tutaj, czyli że A D, czyli to, co mamy tutaj, jeden jedną dziewiątą może zapiszmy jako dziesięć dziewiątych x kwadrat plus szesnaście trzecich x plus trzydzieści dwa pod pierwiastkiem musi być równe długości odcinka B C, czyli pierwiastkowi z czterdziestu. No i rozwiążmy takie równanie, czyli przyrównamy to, co mamy pod pierwiastkami, czyli dziesięć dziewiątych x kwadrat plus szesnaście trzecich x plus trzydzieści dwa równa się czterdzieści. czterdzieści przeniesiemy na stronę lewą, czyli mamy tak dziesięć dziewiątych x kwadrat plus szesnaście trzecich x plus trzydzieści dwa odjąć czterdzieści. Redukujemy wyrazy podobne, czyli tak dziesięć dziewiątych x kwadrat plus szesnaście trzecich x odjąć, no bo trzydzieści dwa odjąć czterdzieści to będzie minus osiem równa się zero. No i tutaj nam troszkę przeszkadzają te mianowniki, czyli ja sobie pomnożę obie strony przez dziewięć, wówczas dziesięć dziewiątych razy dziewięć to będzie dziesięć x kwadrat, dodać szesnaście trzecich razy dziewięć pierwszych, no to możemy to sobie skrócić, zauważ, zauważcie, przez trzy, szesnaście razy trzy czterdzieści osiem, czterdzieści osiem pierwszych to czterdzieści osiem x.
No i osiem razy dziewięć to oczywiście siedemdziesiąt dwa. Następnie możemy sobie na pewno podzielić obie strony przez dwa, żeby te liczby były troszkę mniejsze. Czyli mamy pięć x kwadrat plus dwadzieścia cztery x odjąć trzydzieści sześć. No i mamy równanie kwadratowe, czyli wykorzystamy tutaj deltę. Może gdzieś tutaj z boku obliczmy. Zatem a to będzie pięć, b dwadzieścia cztery, a c minus trzydzieści sześć, czyli delta to b kwadrat odjąć cztery a c. B kwadrat to dwadzieścia cztery do kwadratu, to już sobie policzmy. Czyli mamy pięćset siedemdziesiąt sześć odjąć cztery razy pięć razy trzydzieści sześć razy minus trzydzieści sześć oczywiście. Czyli tak, mamy pięćset siedemdziesiąt sześć minus razy plus razy minus da nam plus, czyli mamy dwadzieścia razy trzydzieści sześć, czyli siedemset dwadzieścia. No dobra, to już sobie policzmy, żeby się nie pomylić. Czyli mamy pięćset siedemdziesiąt sześć plus siedemset dwadzieścia, to będzie tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć. No i teraz zobaczmy, czy z tego będzie ładny pierwiastek. No trzymamy kciuki. Czyli pierwiastek z tej liczby, może jeszcze raz sobie napiszmy, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć. No, mamy bardzo ładny pierwiastek. Okazało się, że to będzie równe trzydzieści sześć. Skoro mamy deltę większą od zera, no to wiemy, że będą dwa x. No to zapiszmy. Czyli x jeden to jest minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, a drugi to minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a. Czyli tak, minus b to będzie minus dwadzieścia cztery, odjąć trzydzieści sześć, dwa razy pięć to dziesięć, czyli to będzie tak, minus sześćdziesiąt przez dziesięć, czyli minus sześć, a x dwa to minus dwadzieścia cztery dodać trzydzieści sześć przez dziesięć, czyli mamy dwanaście dziesiątych. Skracamy przez dwa, czyli mamy sześć piątych. No i tutaj te dwa x już wyznaczyliśmy. Te dwa x, no to oczywiście współrzędne punktu D, czyli to oznacza, że mamy dwa przypadki. No punkt D jeden ma współrzędne minus sześć, no i tą drugą współrzędną musimy policzyć, a D dwa, czyli ten drugi przypadek, czyli pierwsza współrzędna to będzie sześć piątych, no również nie znamy drugiej. Jak policzymy drugą? No patrzymy na punkt D, co my tutaj sobie pisaliśmy. Mamy tutaj, że współrzędne punktu D to będzie x, no i y możemy policzyć z takiego wzoru, czyli minus jedna trzecia x plus sześć, to sobie zapiszmy.
Minus jedna trzecia x plus sześć. No to musimy część zmazać, bo nam się to zdecydowanie nie zmieści. Dosyć skomplikowane to zadanie, sporo liczenia było. No ale już, już prawie skończyliśmy. No to teraz pod x podstawmy minus szóstkę, czyli minus jedna trzecia razy x, czyli minus sześć pierwszych dodać sześć. Liczba ujemna razy ujemna na pewno wynik dodatni. To sobie możemy skrócić przez trójkę, czyli mamy dwa plus sześć, czyli osiem. Czyli mamy pierwszą, pierwszy przypadek, tu podstawiamy sześć piątych, czyli minus jedna trzecia razy sześć piątych dodać sześć, czyli tak, skracamy sobie przez trzy, czyli minus dwie piąte dodać trzydzieści piątych, bo trzydzieści podzielić przez pięć to będzie sześć, no to już mamy wspólny mianownik, czyli minus dwa plus trzydzieści to dwadzieścia osiem, czyli mamy dwadzieścia osiem piątych. No już mamy odpowiedź. Punkt D może mieć, może mieć albo takie, albo takie współrzędne.